Mamy przelot dwóch myśliwców nad polską platformą wiertniczą. Mamy wtargnięcie trzech samolotów w przestrzeń powietrzną Estonii. Były tam przez 12 minut. Teraz mamy jakiś samolot rozpoznawczy rosyjski, który został przechwycony nad Morzem Bałtyckim. Wcześniej mieliśmy ten atak dronów. Czy to jest jeszcze testowanie, czy to już jest prowokowanie, szukanie zaczepki i pretekstu do czegoś więcej?
No jedno i drugie. Rosjanie taką taktykę stosują od dziesięcioleci. To nie jest nic nadzwyczajnego. Podam przykład, kiedy na Islandii stacjonowały jeszcze wojska amerykańskie, miały swoje bazy, a wycofały je, natychmiast zaczęły się przeloty bombowców strategicznych rosyjskich nad przestrzenią powietrzną Islandii. Dlatego na przykład jest kontyngent lotniczy na terenie Litwy, Łotwy i Estonii patrolujący przestrzeń powietrzną, bo jeśli nie byłoby go, a te kraje nie posiadają swoich sił powietrznych, to Rosja by to robiła. Zawsze to robi.
Ale po co to robi?
Robi to z wielu powodów. Po pierwsze pokazu siły, po drugie zastraszenia, po trzecie prowokowania do reakcji, żeby oskarżyć kogoś o działania jakby przeciwko sobie. Zdajmy sobie sprawę, że narracją rosyjską jest, iż NATO jest agresywne i chce Rosję zaatakować, zniszczyć, więc Rosja musi agresywnie się zachowywać. Każda prowokacja, odpowiedź na prowokację Rosji, i to nie są tylko lotnicze, no przecież mamy flotę cieni, zrywanie kotwicami przypadkowo przez statki, które nie są pod rosyjską banderą, kabli różnych, jest codziennością. To nie tylko tak wygląda, że tylko samoloty mogą przelecieć.